Gdzie pan się widzi za pięć lat? Zawsze odpowiadam jako pański przełożony, a potem tajemniczo się uśmiecham. Gość próbuje coś odpowiedzieć, a ja kładę palec na jego ustach. Nastaje grobowa cisza. Po chwili wyciągam z kieszeni pendrive'a i wkładam rekruterowi do ręki. Och, tu chodzi pyta. Ja mówię odczytaj jego zawartość. Zdążył wszystko pojąć. Z nutką podniecenia i szczyptą żądzę pyta zaskoczony: Tam jest jakiś zajęty kod? A ja wtedy odpowiadam: Nie, robię krok w kierunku drzwi. Tam jest wiadomość do pana. Po czym wychodzę i znikam za drzwiami. Po powrocie do domu rekruter otwiera plik zapisany na pendrive. Jego zawartość to losowo wygenerowane znaki. Przez dwa tygodnie próbuję to rozszyfrować wszelkimi możliwymi algorytmami, bezskutecznie. W końcu daje za wygraną. Jedyne co mu zostało, to zmasturbować się pendrive'em manalnie. Podczas stymulacji obudowa pendrive'a rozpada się na dwie części. Na krzymowej płytce wyryty jest numer telefonu. Oczywiście napisany słownie po łacinie. Odszyfrowuje go i dzwoni. A to numer do znajomego psychopaty. Umawiają się i facet zostaje zgłoszony. Znajomy psychopata przywozi jego poroże, które wieszam w piwnicy. Wyciągam z kontenera następny pendrive i opuszczam pomieszczenie. R Psa jak sra. Czas rozpocząć polowanie. Ruch psa jak sra. Już kolejny rekruter na Linkedinie pisze z propozycją. Tak, to ja. Ben Jeden z ocalałych członków załogi greckiego tankowca Lotus.